Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Katlima Games, witam Was w kolejnym odcinku z gry The Sims Mobile. Dobra, ja sobie odbiorę prezenty, bo dzisiaj pierwszy raz wchodzę do gry. Dobra, dzisiaj mam zaplanowaną jedną rzecz i za chwilę Wam o niej powiem. Ostatni odcinek był z aktualizacji, gdzie troszkę powiem Wam, że nie wyszło, bo wtedy jakby tej aktualizacji nie było, to było trochę dziwne, ale to za chwilę Wam wszystko powiem i pokażę. Tutaj odbieram nagrody, zmiana w warsztacie, tutaj dziękujemy. I na wstępie oczywiście możecie zasubskrybować, zostawić łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej właśnie odcinków z The Sims Mobile. Możecie mnie także zapraszać do znajomych, tutaj osoby mnie zapraszają. Te osoby, które nie grają, wiecie, dłuższy czas, myślę, że tak powyżej właśnie 30 dni będę usuwać, żebyście wy mieli, gdzie tutaj, o, żebyście wy mieli szansę mieć mnie w znajomych. Tutaj macie mój kod znajomego, tu możecie mnie dodać. No i co? Ogólnie to ja wam powiem tak. Idziemy sobie na miasto, do zielonego zakątka i tutaj są takie tablice. I tutaj, jak widzicie, jest tablica. Ogólnie ja szukałam tych tablic i tutaj piszę, że wróć wkrótce po więcej ciekawych aktualności, bo można robić imprezy. Tylko wiecie co, że ja nie umiem robić imprez. I tu jest problem, że ja nie umiem robić imprez w innych miejscach. Pójdziemy sobie jeszcze do miasta, pójdziemy na rynek i zobaczymy. Okej, niespodziewany wybór. Odmówimy. Chcę zobaczyć, czy tutaj jest tablica, bo ja w sumie nie sprawdzam i tu chyba tej tablicy nie ma. No nie ma. No dobra. Nie wiem, jakieś to takie... Jakoś nie pokazują zbyt dużo rzeczy. Jak jest jakaś nowa aktualizacja, to tak nie informują. Tutaj też nie ma, sobie jeszcze pójdziemy do naszej pracy. I tutaj też żadnej tablicy nie ma, czyli to musi być w zielonym zakątku, to tam sobie później jeszcze wrócimy. Ja to oczywiście nagrywam. O, patrzcie, jest coś. O, patrzcie. No. I teraz właśnie dodali takie tablice i w ostatniej aktualizacji było napisane, że można robić imprezy w różnych miejscach, nie trzeba w swoim domu. I teraz, wiesz, że możesz teraz urządzać imprezy na dowolnej parceli domowej. Pokaż znajomym więcej swoich niesamowitych budowli. Gdy osiągniesz poziom powyżej 6, posiadając więcej niż jedną parcelę, zyskasz możliwość odwiedzania innych swoich parceli i urządzenia w nich imprez. Ok, czy tu chodzi o to, Czyli chyba musimy mieć jakąś parcelę, tak? Ja nie wiem. Chyba musimy mieć jakąś drugą zakupioną parcelę, na którą mi oczywiście nie stać. Patrzcie, no jest. Kup drugą parcelę. No i tutaj, wiecie, macie drugie. Ja myślę, że będę zbierać na drugą parcelę, żeby wam oczywiście pokazać, jak to wygląda. Tu jest za 700, no tu jest sporo, kosztuje. Tu jest za pół miliona. Dobra, wracamy, wychodzimy stąd. I jeszcze tak, chciałam wam coś pokazać, jakieś tutaj myśli. Chciałam wam tutaj pokazać jeszcze kilka rzeczy. Tak, ja w ogóle nie pamiętam, jak te nasze bohaterki się nazywają. <laughs> Dominika, okej. To tak, Dominika skończyła swoją pracę, nie wiem, kariera prawnicza. I teraz myślę, żeby jej wybrać jakąś inną pracę. Tu mamy jakieś interakcje itp. No i teraz ja nie wiem, co jej wybrać, wiecie? Bo Marshall, ten Marshall to się może wyprowadzić, ale na razie tego nie będę robić. Poczekajcie, bo chciałabym iść do miasta, na rynek. Dzisiaj jest tak dużo, chaotycznie jest. Myślę, że będę trochę częściej nagrywać właśnie update'y, co się dzieje. Patrzcie, ona też tutaj skończyła to. Ja nie wiem, czy ona też tego nie skończyła. Patrzcie, historia pozowania. Okej, nie wiem, czemu ja tego nie mogę. Żeby wam właśnie pokazywać, co tutaj się dzieje. Okej, ja też to Jezu, ja tu wszystko pokończyłam. To też. What? Dobra. Idziemy sobie tutaj. Idziemy na nabrzeże. Tak, nabrzeże. To też jest skończone. To ogólnie chyba skończyłam wszystko. Tutaj też jest skończone przez chyba tą naszą simkę. Nie wiem, tą naszą drugą simkę. Tak, tak mi się wydaje. Okej. I chodźmy jeszcze sobie na miasto, do centrum miasta. Tutaj ona pracuje, tutaj nasza druga simeczka i tutaj, o, historia o karierze DJ-a. Więc myślę, że... Właśnie nie wiem, czy wybrać jej tą karierę, czy jednak nie. Tak się zastanawiam. Na razie niech sobie tutaj pracuje. A my wracamy do domu w tej karierze prawniczej. I teraz Wam coś pokażę, co doszło właśnie w ostatniej aktualizacji. Tutaj macie, wiecie, ten obrazek. Wchodzicie sobie i poczekajcie, może wyjdę.
I możecie grać maksymalnie 4 simami, gdzie trzeci możecie odblokować za 175 tych dolarów jakby. Jak widzicie, mam 137, więc mi nie stać na razie. I co? Możecie sobie zrobić coś takiego. Klikacie na danego sima. Załóżmy, że właśnie senior to ja nie mogę nic z seniorem zrobić, ale tutaj nasze dziecko, syn naszej Dominiki, możemy nim zagrać. I teraz patrzcie, możemy zmienić status na graj i zmienić grupę wiekową. Tylko właśnie nasz, nie wiem kto to, Kacper? Nie pamiętam, gdzie on jest. A tutaj jest ten gościu. Dobra. Tak, no i tak to, tak wiecie, musimy go o Boże. <laughs> Musimy go, o nie, gdzie on zniknął? <laughs> Musimy go postarzyć, gdzie on jest tutaj. Okej, o Boże. Dobra, klikamy sobie tutaj. Jezu, jak on wygląda, za chwilę zrobimy mu oczywiście metamorfozę. I ogólnie tak się zastanawiam, czy nie zrobić naszej Dominiki jako już, patrzcie, ona ma tutaj tyle rzeczy, naszą Dominikę zrobić już jako seniorkę, no bo ona w sumie już tutaj długo jest, ale na razie zostawię, bo wiecie. I tutaj możemy zmienić ją na sima pasywnego, czyli nie będziemy nim grać, a tutaj Kacprem możemy awansować na grywalnego. Więc zróbmy tak, że nasza Dominika będzie simem pasywnym, czyli pasywnych simów można w dowolnym momencie zmienić na grywalnych, ale zaczną grę pozbawieni energii. Więc wiecie, jak później nie będę chciała grać Kacprem, to wtedy zmieniam sobie naszą Dominikę na sima grywalnego, ale wtedy ona zaczyna z, no, bez energii po prostu zaczyna, tak? A nasz Kacper wtedy staje się simem pasywnym. Dobra, no to tak, zmieniamy go na pasywnego. Tą naszą Dominikę, zobaczymy jak to wygląda, ok. Teraz ona jest oczywiście śpiąca. Ok, ja mogę wrócić do gry. I mam jednego sima, patrzcie, mam jednego sima i mogę dodać nowego. Ale nie będę tego robić oczywiście. Wchodzę sobie tutaj. O nie, nie chcę Marszala. Chcę tutaj naszego Kacpra i możemy go awansować na grywalnego. I grywalnych simów można w dowolnym momencie zmienić na pasywny, więc go awansujemy. I teraz patrzcie, mamy rodzeństwo i tutaj rodziców. W ogóle ja chyba postarzę, wiecie, Dominikę, bo tak trochę, wiecie, wypada ją trochę pozmienić. Zmienić ją właśnie na seniorkę. I teraz możemy wybrać cechę dla Sima o imieniu Kacper.
Wiecie co? Ja chyba mu dam pracę DJ. On podejmie pracę DJ-a. Dobra, weźmiemy może mu ambitny. Okej. Jezu, za chwilę go po prostu zmienimy, bo nie mogę na niego patrzeć. Hehe. Chyba to za chwilę sobie zmienimy. Tutaj ona ma chyba urodzinki, tak? O Jezu, już na emeryturę? <gasps> Dobra, nie, dziękuję. <laughs> Nie teraz, czekaj. O kurde. A patrzcie, czy ja ją mogę zmienić? Nie wiem. No dobra. Dobra, dobra. Ogólnie to ja mam plan zmienić ten domek. Nie trzeba na niego zwracać uwagi, ale mam właśnie taki plan, żeby go pozmieniać, bo tutaj wiecie, jakiś tutaj dla dzieci pokój w ogóle, więc będę musiała to w najbliższym czasie zmienić, jak będę mieć chwilę wolnego. I teraz tak, właśnie to chciałam wam pokazać, że można robić imprezy na swoich innych parcelach, których ja nie posiadam. I można teraz zmieniać właśnie simów na grywalnych albo pasywnych, czyli żyją po prostu własnym, jakby powiem, życiem. Jeszcze, dobra, nagrywam. Dobra, to teraz sobie przejdziemy na jego metamorfozę, myślę. Albo może też w innym odcinku zrobimy? Tak, myślę, że to już w kolejnym odcinku wychodzimy stąd. Wychodzimy to. Stąd to wtedy przebiorę też innych simów, bo trochę mam kaski. To wiecie, się przyda. Tutaj skrzyneczkę mam za 7,5 godziny. To co, może podejmiemy sobie karierę. I to jest w centrum miasta. I tutaj jest nasza kariera DJ-a. Patrzcie, remiksologia, amator DJ-owania próbuje swoich sił w świecie muzyki klubowej. Więc lecimy, remiksologia. Jeszcze chcę wam powiedzieć jedną rzecz. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Czy on teraz pracuje? Nie, nie pracuje. Dobra, to ja mówię ci, co zaznaczę na razie, żeby pracował na krótkiej zmianie, bo jeszcze wam chcę jedną rzecz pokazać. Tutaj mam misję ukończoną. Czekaj, czekajcie. O, tutaj jest taka misja. Ukończ w 100% historię o związku. I nasza Dominika, tą, którą zmieniłam na pasywnego sima, czyli nie mam jej tutaj na dole, jak widzicie, ma już 8. poziom z jedną simeczką w połowie, więc tam mam prawie już 100%, więc chciałabym właśnie na razie jej nie zmieniać na seniorkę, bo chciałabym ukończyć właśnie 100% związku, bo wtedy bym tutaj wykonała no, misję. To mi się na pewno przyda. Wiem, że ten odcinek trochę jest, myślę, że chaotyczny, bo dużo, dużo rzeczy się tutaj dzieje.
I na zakończenie chcę jeszcze Wam jedną rzecz powiedzieć. Ja tutaj ogólnie sobie zacznę już kolejne. Dobra, dobra. Chwilę sobie jeszcze Wam pokażę. Wybadaj nastrój, jak tutaj właśnie w karierze DJ-a wygląda. Zapuść tłusty bas. Graj w grę z piciem soku. Znajdź linię basu. Ugaś pragnienie. I tutaj mamy spróbuj mieszać gatunki. Ok, ok. No i co teraz? Tutaj chyba to jest Kinga, tak, to jest chyba Kinga. To co, w kolejnym odcinku Wam oczywiście pokażę, co tutaj się zmieni przez tydzień, bo myślę, że odcinki będą co tydzień, żeby Wam pokazywać. Kurde, nie stać mnie. Ile tutaj jeszcze? Minutka, dobra, to niech tutaj minutka będzie. Chodź do domu. Właśnie będę Wam pokazywać, myślę, że co tydzień. Jeszcze nie mam jakiegoś określonego dnia, więc jeszcze Wam nie będę mówić. Czy tutaj? Czy Wam nie powiem, którego właśnie dnia będą dane odcinki. No i co? Zapraszajcie mnie do znajomych, bo myślę, że najbliższy odcinek będzie właśnie z ocenienia, jak to już mówiłam, już myślę, że to jest całkiem długo mówię o tym. Będzie właśnie ocenianie waszych kont, tylko wiecie, ja zbieram osoby, które mają jakieś ciekawe konta. No tutaj widzicie, mam 49 znajomych, więc jeżeli mnie zapraszacie, to pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, bo myślę, że tutaj niektórzy mnie jakoś nie subskrybują, więc zapraszam, żebyście wiedzieli o nowych odcinkach, bo może w następnym odcinku właśnie ocenię wasz profil, domek. No. Dobra, weź. Skończymy jeszcze tutaj sobie jego, żeby awansował na drugi poziom kariery. Jeszcze chwilę Wam tutaj pokażę i będę myślała, że myślę, że będę już kończyć. Dobra, miksuj miksy i skończyliśmy i jesteśmy teraz na drugim poziomie. Zostań skromnym DJ-em, więc nie dziękujemy. Dobra robota i teraz wracamy do... Dobra, gada sobie. Remiksologia, skromny DJ. Wiecie co, nie mogę na niego patrzeć, więc w kolejnym odcinku na pewno, na pewno będzie tutaj jego spora, myślę, że metamorfoza. I tutaj naszych innych simów też kupimy im może jakieś nowe rzeczy, albo jakoś ich tutaj myślę, że pozmieniamy. Tutaj nasza Kinga.
Kinga też za chwilę pójdzie do pracy. No. Co ja się z wami żegnam. Myślę, że odcinek wam się podobał. Tutaj wam właśnie pokazałam te nowości, co w poprzednim odcinku mi się nie udało. No, zbieramy kasę na parcelę nową, bo nie wiem w sumie, czy tutaj będę budować nowy dom. No, zobaczymy, zobaczymy. I co? Zostawicie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jesteście nowi. I żegnam się z wami do następnego. Pa, pa!